To, co jest kluczowe w takim przykładzie zastosowania, to jest to, że ono jest punktowe. To znaczy ten algorytm umiał robić bardzo dobrze, ale tylko jedną rzecz. Natomiast y, generatywna sztuczna inteligencja taką zmianę pokazała, że właśnie tam mamy algorytm, który nie jest uczony do jednej rzeczy robienia, tylko jest uczony do robienia rzeczy, których jeszcze nie widział. Tak? To znaczy pytania, które my zadajemy do takiego czata G P T, to nie są pytania, które przewidzieli z góry twórcy tego czata G P T, to są bardzo różne pytania. On mimo wszystko sobie dobrze z tym radzi, co więcej, jak pewnie zauważyliście, jest tak zrobiony, że to on zawsze ma ostatnie słowo. Tak? Czyli generalnie jak, nie da się zakończyć rozmowy z czatem G P T samemu, on zawsze odpowie. <laughs> Natomiast jakie to ma znaczenie? No ma znaczenie to takie, że właśnie ta general-, generalna sztuczna inteligencja jest przewidywanie, że ona pójdzie jeszcze dalej, czyli, y, że będzie jeszcze szerszą klasę zastosowań, y, w sposób autonomiczny w stanie realizować.